Siemano kolano, dzisiaj gramy w grę, w której uciekamy przed strasznym bananem, który chce nas zjeść. Więc ewakuacja, musimy się schować. O, banana is here, a to oznacza, że banana już chodzi. Patrzcie, możemy na przykład schować się tutaj i tutaj już nas nie widać, co nie? Banana nas tutaj nie zauważy, możemy się spokojnie schować. Ale my oczywiście chcemy przejść sobie gdzieś indziej, ponieważ tam to miejsce jest za proste. Oj, słuchajcie. Zaczyna mi pikać bananik, spójrzcie. Bananik za mną pokazuje mi, że banana jest blisko. To właśnie to pokazuje, że banana jest blisko i że trzeba generalnie uważać, więc schowajmy się tutaj. O, i widzicie, banana już nie pika za nami. To jest ten banana, który mamy. Jak zaczyna pikać, to okazuje się, że ten banan, który nas goni, jest blisko. I zaczyna się tam pokazywać chyba, że jest gdzieś blisko. A, tutaj są puzzle, patrzcie. Trzeba układać puzzle, żeby to przeżyć. Słuchajcie, gdzie może być to? Czekajcie. Tutaj jest wszystko git. A, okej. Ej, ktoś to psuje. Jest! Pierwszy puzzle zrobiony. Dobra, idziemy w takim razie dalej do kolejnego puzelka, ponieważ jak układamy puzzle, to chyba wygrywamy gierę. Tak, nie wiem, tak mi się wydaje. Zobaczymy to jeszcze. Tak czy siak, nie widziałem póki co nigdzie jeszcze banana. O, tu są kolejne puzelki. Więc to wydaje mi się, że tak. To wydaje mi się, że tak. O. Ej! A, banana tutaj jest już! Nie zauważyliśmy banany! Patrz, jest tam banana. Patrzcie, patrzcie, jak wcina banana. Dobra, przejdźmy. Słuchajcie, banana tutaj cały czas jest. Okej, chodźmy układać puzzle dalej, tylko trzeba to jakoś robić na widoku, żebyśmy widzieli. Dobra, przynajmniej nikt nam teraz nie będzie psuł zabawy z tymi. Dobra, a to jest beczka jakaś, okej. Banany nie ma, nie ma, dobra, to jest beczka jakaś, którą musimy tutaj ułożyć. Jejku, powiem wam szczerze. Okej, okej, okej. Już prawie ułożyliśmy. Jest! Ułożony! Kolejny puzelek ułożony. Dobra, dobra, mamy dwa puzzle na 5 ułożonych, więc szukamy kolejnego puzelka. Gdzie mogą być kolejne puzzle? Gdzie jest w ogóle ten banana? Ja się boję troszkę tego banana. Nie ukrywam, boję się nawet bardzo. Zaczyna mi pikać za mną bananik, więc chyba gdzieś tutaj blisko jest ten banana. Okej, tutaj jest safe, który musimy uważać. O, tam widzę puzelki. Dobra, dobra, idziemy do puzelków, w której też coś widzę. A, to jest banana! O lol! Dlatego mi pika banan na... Patrz, ten mój banan na plecach pika mi na niebiesko. Dobra, coś tutaj widzę, czy nie? Jest tutaj banana gdzieś? Gdzie są te puzelki? Exit open in 2 minutes. O lol, czyli to oznacza, że zaraz wyjście się otworzy. Dobra, a co to jest? Co to jest? Klikamy to na maksa. Klikamy to na maksa, zobaczymy, co się wydarzy, jak to klikniemy. Wow, jakiś puzelek ktoś zrobił kolejny. A! Gdzie ja wpadłem? To pułapka jest! Pułapka! Nie! Zjada mnie! Jest! Uciekłem! Zabrał mi jedno życie głupi banan. On dał jakąś pułapkę tam. Dobra, uciekamy stąd, słuchajcie, bo to jest masakra, to jest straszne. Uff, idziemy stąd, szukamy tego wyjścia, ponieważ za chwilkę powinno się to wyjście gdzieś otworzyć. Tutaj gdzieś było to wyjście, czekajcie. O, tutaj jest wyjście, widzicie?
Tutaj gdzieś, tutaj jest wyjście. I ono powinno się za chwilę otworzyć, co nie? Za około 2 minuty. Nie, exit open in 1 minute. Dobra, za jedną minutę się otworzy wyjście, więc my już sobie tutaj spokojnie czekamy. Mam nadzieję, że uda mi się uciec przed tym bananem. Strasznym niebieskim bananem. Oj, jakiś prezent. A nie, nie można go wziąć. Dobra, tam jest jakiś kolejny puzelek. Nie wiem, czy jest sens robić jakiekolwiek kolejne puzelki. Tutaj jest kolejne, patrzcie. To jest to coś, co mnie zaatakowało. To. Na to nie możemy wchodzić. Nie ma opcji. Dobra, to jest jakieś 1, 3, 2. Okej, 3, 3, 3 kliknęliśmy. Zły kod. Patrzcie! Ktoś wpadł na tą pułapkę. Uciekamy stąd, bo zaraz pewnie pojawi się tutaj banana. Dobra, 30 sekund chyba zobaczę. Yara was eaten. Dobra, czyli nie zostało dużo. O, banana! Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy, bo tam jest banana. Okej. Słuchajcie. O! Ewakuacja! Dobra, uciekliśmy przed banana, uciekliśmy przed nim. Dobra, możemy znowu uciec. O, patrzcie, patrzcie. O nie! Chowamy się znowu. Uciekaj. Nie! Została zjedzona, spójrzcie! Escape! Teraz musimy uciekać, słuchajcie. Patrz, próbuje mnie dorwać tutaj. Okej, czy uciekniemy? Uciekamy, patrzcie do wyjścia, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uda nam się uciec. Patrz, spójrzmy na bananę. Jest tutaj gdzieś banana? <laughs> Dobra, uciekamy, ewakuacja. Let's go! Survived, you survived. Przetrwaliśmy to, haha. Spójrzcie, na tyle graczy tylko ja i jakiś jeden typek uciekliśmy. Więc grube jolo, naprawdę, że udało nam się stamtąd uciec. Dobra, Banana Eats, runda druga. Hide, survive the clock. Dobra, teraz pokazywało, że będą dwa banany. Dwa straszne banany, więc ja bym chciał przeżyć, jak te dwa banany będą tutaj atakować nas wszystkich. Słuchajcie, gdzie tutaj jest wyjście? Na początku poszukajmy wyjścia. To na początku chciałbym właśnie wiedzieć, gdzie jest wyjście. Tutaj nigdzie nie ma. Słuchajcie, gdzie ja mam uciec? The banana are here. R! To znaczy, że tutaj jest R, R. Jest ich więcej po prostu, co nie? Dobra, spróbujmy. Okej, tam się gościu gdzieś schował. Póki co bananek, patrzcie, na moich plecach okazuje się, że tutaj gdzieś chyba jest blisko jakiś banana, bo miga na czerwono. Was eaten. Ktoś został zjedzony właśnie w tym momencie, dobra. Słuchajcie, gdzie tutaj jest jakieś wyjście? Dobra. O lol! Tutaj jest banana na samym środku. Dobra, my jesteśmy tutaj na szczęście przy wyjściu. Okej. Okej, tutaj można to otwierać, okej, okej. <gasps> Dwa banany są tutaj! Uwaga, uciekamy stąd, widzowie, tam są dwa banany. O nie, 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 tam nikogo nie ma? Dobra, ewakuacja, ewakuacja stąd, ewakuacja stąd. Tam są dwa banany już teraz. Dobra, czy tutaj coś jest? O, puzzle, puzzle, puzzle. Chodźmy ułożyć w puzzle w takim razie, ale to jest niebezpiecznie. Oj, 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 jest niebezpiecznie bardzo. Niebezpiecznie bardzo, dobra, spróbujmy ułożyć to. Cyk, cyk, okej. Dwa puzzle mamy ułożone, sprawdźmy. Za nami, nic nie ma, dobra. Ej, zaczyna mi migać. Oj, tam widzę banana niebieskiego. Dobra, układaj, a ja tutaj patrzę, układaj mordo, a ja tutaj będę obserwował. Dobra, gościu okłada.
Układa. Jest! Kolejne dwa puzzle ułożyliśmy. Jejku, ja się naprawdę cykam w tej grze. Wszystkie, cokolwiek robić, dobra. Pyk, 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 pyk. Już prawie wszystko mamy ułożone, widzowie. Dobra, pyk, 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 pyk. Jest! Ułożony! Ułożony jeden puzelek, dobra. 1 na 5 ułożony, okej. Troszeczkę się naprawdę cykam teraz. Dobra, chodźmy tutaj gdzieś dalej. Chodźmy tutaj gdzieś dalej, tutaj jest bezpiecznie, tutaj jest bezpiecznie. Tutaj nas nie znajdą, ha, ha. O! Ja! Tam jest banan! Schowajmy się tutaj. Ja nie mogę, co myśmy zrobili? Zjada mnie! Dobra, straciłem jedno serduszko, teraz musimy szybko wykorzystać tego speeda, którego mamy, okej. Ja nie mogę, jedno serduszko mi zabrał. Ewakuacja teraz stąd, dobra, jeden gościu tam został zjedzony, ale widzieliście, przez chwilę się ukrywaliśmy i nie był w stanie nas złapać. Dobra, gdzie są kolejne puzzle, kolejne puzzle, kolejne puzzle? Gdzie są kolejne puzzle? Nie widzę, najlepsze jest to, że nie widzę nigdzie wyjścia, to jest najgorsze. Gdzie jest exit? Ale wyjście nam się pewnie pokaże. Oj, widzę tam banana! Widzę tam banana. Żółtego, strasznego banana. Okej, poszedł tam. Dobra, to my przejdziemy sobie tutaj. Gdzie są puzzle? Nie widzę puzli. Dobra, słuchajcie, ja się naprawdę cykam robić jakiekolwiek ruchy teraz. Okej, tutaj przejdziemy. Okej, sprawdźmy tutaj, czy tutaj nikogo nie ma. Jest! Banana! Oj, schowajmy się tutaj. Tak, schowałem się tutaj. Banana. Nie zauważysz nas, nie ma opcji. Banana. Nie wiem, czy on tutaj idzie, czy nie idzie. Nie, no to jest jakaś gruba masakra, te banany są straszne. To jest jedna z najstraszniejszych gier, jakie graliśmy w Roblox, nie? Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Czy jest tutaj banana? Uwaga. Nie ma! Nie ma, banana czysto. Okej, sprawdzamy, czy są tutaj jakieś te... O lol! Przyszliśmy obok niego. Dobra, schowałem się tutaj. Ja tam nie widzę... O! Banana przeszedł za nami! O nie, o nie, o nie! Nie zauważył nas, uff! Jest! Jest, nie zauważył nas, dobra, dobra. <gasps> Ja, chyba nas zauważył. Nie, dobra, jest tu. Okej. O nie, tutaj jest dwóch bananów. Dwa banany tutaj są. Dobra, chowam się tutaj i elo, nie wychodzę stąd, słuchajcie. Nie wychodzę, tam są dwa banany. Tam są dwa banany, to będzie jakaś totalna masakra. Okej, pytanko. Jak stąd uciec? Ej, tak się można, patrzcie, skryć, żeby nie było widać naszej grzywki. I w ten sposób nie ma opcji, że nas sprawdzą, dobra. Świeci mi się bananek coraz bardziej na czerwono. Wydaje mi się, że zaraz pojawił się tu banan. Widzieliście? Tam na górze jest banan. Tam banan sobie chodzi, spójrzcie. Tam sobie banan chodzi, ale my sobie spokojnie tutaj chillujemy bombę. Okej, i ja mam ochotę tutaj teraz wstać i ruszyć się. Dobra, ruszamy się, ruszamy, ruszamy. Tutaj nie ma banana, okej, przechodzimy.
Tutaj nie ma banana, nie ma banana, to są puzzle ułożone. Tutaj jest wyjście! Okej, okej. Chowamy się. Tutaj jest wyjście! Czyli już wiemy, że tutaj jest wyjście. Dobra, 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 to jest git. Została runner surviving one minute, dobra. One minute, jedna minuta do przeżycia. A sprawdźmy, gdzie są puzzle. To jest gdzieś 5 puzli, co nie? Ja bym chciał wiedzieć, gdzie te puzzle są, skoro jest 5 puzli. Dobra, tutaj nie ma, nie ma. O, mam kolejne puzzle. Dobra, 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 idziemy je układać. Tyk, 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 tyk. Póki co nic mi się nie pojawia na mnie. Okej, że wiecie, nie... Mój plecaczek mi nie pokazuje. Oj, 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 teraz mi You survived! Wygrałem! I przy okazji ułożyłem idealnie puzzle. Nice! Ej, słuchajcie, fajnie. Znowu jako dwie osoby tylko przetrwaliśmy. Nice. Okej, czas na wejście smoka. Teraz to ja będę bananem, spójrzcie. Jestem bananem i będę wcinał ludzi. Nara. <laughs> Już się nie mogę doczekać. Dobra, zaraz się zespawnimy, ale będzie się działo. Banana chance permanent increase your chance of being banana. A, nie, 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 nie chcę. Ja chcę normalnie teraz sobie wykorzystać banana. Banana atakuje! Banana atakuje! Gdzie są ludzie? O, mamy pierwszą osobę. Patrzcie, jak będziemy ją jeść. Am, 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 am. Am, am, am. Dawaj, drugi raz jemy ją. Dawaj, drugi raz ją jemy. Czemu trzy życia mają aż? A! Jeszcze jeden raz. Jeszcze jeden raz ją wcinamy. Ej, no dawaj, dawaj, ostatni raz ją wcinamy. Haha, zjadłem ją. Ha. Dobra, idziemy w takim razie na początku tutaj. Ej, ja mam ograniczoną widoczność. O, widzę gościa, widzę gościa. A, dostał raz. Dobrze, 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 dobrze. Teraz on ma troszeczkę speeda, ale spokojnie, gonimy go dalej, gonimy go dalej. O, zostawiłem bananika tam. Dobra, widzę, że już shiftem zostawiam banana. Dobra, teraz on wejdzie w tego banana, patrzcie, patrzcie. Nie, no wszedł w banana, widziałem, jak wchodził w banana. Dobra, gonimy go, gonimy go. Jest! Trzeci raz zjedzony! Haha, zjedzony, udało się, dobra. Czy kogoś my tutaj mamy? Halo, halo, szukamy, przeglądamy klasy. Nie ma, dobra, dobra. Zostawmy tutaj banana, okej. Za 14 sekund można kolejnego banana zostawić. Dobra, tutaj widzę, że są puzzle. Sprawdźmy, tutaj nikogo nie ma, dobra. Musimy sprawdzać te szafki, co nie? W których mogą się oni ukrywać. Cyk, cyk, nie ma, dobra, idziemy dalej. I mi naprawdę zależy na tym, żeby ich wszystkich złapać. O, mam kolejną osobę! Mam kolejną osobę. Idziemy ją szybko złapać, ale ona pewnie jest teraz przestraszona, co nie? Jest! Raz oberwała, dobra, ale ona jest teraz przestraszona. Dobra, zostajemy przy niej, zostajemy przy niej. I znowu tutaj wcinamy, wcinamy ją. A, dobra. Jeszcze patrzcie. Jeszcze pułapkę tutaj zostawiłem. Zostawiłem pułapkę. Jest! Zjadłem ją! Nice, dobra. I teraz słuchajcie, ile zostało osób? 3 osoby już zjedzone. Dobra, dobra. Czy tutaj mamy jakąś osobę? Tutaj nie widzę żadnych osób, słuchajcie. Tutaj... Ej, tu są jakieś, patrzcie, tutaj można się ukrywać. Dobra, to sprawdzamy, czy ktoś się tutaj czasem nie ukrywa. Nie, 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 nie widzę, żeby ktoś się tutaj ukrywał. Dobra. To mogę rozwalać? Nie, nie mogę, bo jedną rozwaliłem przez przypadek, no nie wiem jak. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Okej, tutaj nikogo nie ma. Tutaj nikogo nie ma. Idziemy dalej.
Gdzie mogą być jacyś ludzie? Na pewno przy wyjściu gdzieś, co nie? Tylko, dobra, tutaj będą na pewno. Halo? Halo? Postawmy tutaj bananika, okej. Tutaj nie ma nikogo, idziemy dalej. Ja nie mogę, ej, szczerze, ta gra, ja nie wiem. Trudno jest wygrać jako bananik. Zwłaszcza, że jestem sam jako bananik. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Sprawdzamy wszystkie te tutaj rzeczy. Nigdzie nie ma żadnych ludzi. Gdzie są banana? Dobra. Jestem na gym, dobra, na gym. Tutaj na górze nikogo nie ma? Nie, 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 nie. Słuchajcie, no naprawdę jest trudno. Jako banana. Ej, co to jest? Zjadam cię! Zjadłem go raz, dobra. I teraz gdzie jest wejście? Od tamtej strony, od tutaj, od tej strony jest wejście, dobra. Patrz! Mam go! Drugi raz zjedzony, okej. Jeszcze tutaj zostawię. No chodź, chodź. Dobra, idę na niego. Ej, patrz, znowu trafił tutaj! I trzeci raz zjedzony! Już trzy osoby zjadłem, czy nie? Czy to pokazuje, jak to? Już nie ogarniam troszeczkę, jak to pokazuje. Czy to pokazuje, że trzy osoby zjadłem, czy że trzy osoby ciągle żyją i uciekają? Wydaje mi się, że to drugie. Trzy osoby ciągle żyją i uciekają. Dobra, w takim razie sprawdzamy znowu wszystkie te. Okej, tutaj czysto. Tutaj czysto. Puzelki, czy gdzieś nikt nie układa. Dobra, dobra, czekajcie. Tutaj sobie wejdźmy. Ej, tutaj nas jeszcze nie było, dobrze. Tutaj sprawdzamy w takim razie biblioteczkę, bo tu jeszcze nie sprawdzaliśmy. Nikogo tutaj nie było. Póki co, nikogo nie znalazłem. Ej, ale to jest bardzo dobra, szczerze, bardzo dobra mapa dla nich do ukrywania się, bo to naprawdę jest trudno, żeby kogokolwiek znaleźć. To jest wręcz niemożliwe. Dobra, jesteśmy teraz tutaj. No, jesteśmy ciągle w tym samym miejscu. No gdzie oni chodzą, no? Dobra, zostawmy tutaj, o. Tutaj jest wyjście, blisko wyjścia, okej, okej. 3 minuty cały czas mamy. Come on, boy! Cały czas trzy osoby uciekają jeszcze. Exit opens in 2 minutes. Dobra, za 2 minuty otwiera się wyjście, ale my oczywiście będziemy stać przy tym wyjściu. Tutaj nigdzie nie ma. O, ta szafka! Nie. No słuchajcie, no nie wytrzymam, dobra. Stawiamy tutaj banana. Ta szafka, nie. O, puzzle ktoś robi, widzę, jak puzzle ktoś robi. Tutaj? Co to jest? Po tej stronie są puzzle, dobra, idę. O, mamy tą osobę, która puzzle robiła. Mamy ją. Mamy dwie osoby! Dwie osoby! Gonimy je, gonimy je, gonimy je! Zaraz tutaj się skończy ochrona. Dobra, gonimy je, gonimy. Z tej strony, tak, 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 idealnie. No nie, uciekły nam, nie wierzę, no. Dwie osoby. Come on, no, nie wierzę po prostu. Gdzie one nam uciekły? No ktoś robił ewidentnie te. Ej, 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 gdzie one są? Nie widzę ich. Zgubiłem je. Zgubiłem je. Nie, nie, nie. Gdzie one są? Znowu mi zniknęły, no. Ale lipa. Aha, daily quest jakiś zrobiłem, dzięki. Dobra, czekajcie, tutaj nadal jest lipa, nie mogę nikogo znaleźć. Dobra, na szczęście wiemy, że... O! Mogę zjadać to?
Nie mogę. Get close to runners to bite. Then hit the escape. Okej, dobra, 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 czekajcie. Then let them escape. Ej, tutaj nic nie ma. Czekajcie, tutaj też nic nie ma. Sprawdzamy jeszcze tu, tu. Dobra, ostatnie 35 sekund oni mają. A tutaj? A, był gość, widzicie? Awkował tutaj cały czas. To teraz jak będzie awkował, to my sobie go rozwalimy. I kolejny raz. Dobra, jeszcze jedno tylko życie. Dobra. Chodź to! Chodź to! Mamy go! Zostały tylko dwie osoby, te dwie laski, które tutaj były gdzieś. Słuchajcie, te ostatnie dwie osoby. Dobra, tutaj ich nie ma. Idziemy do wyjścia, idziemy do wyjścia. Tutaj jest gdzieś wyjście, gdzie ono jest? Tutaj jest wyjście, dobra, wiemy, że tutaj jest wyjście, więc postawmy tutaj kolejnego bananika. You're too close to another pill. A, nie można ich tak często aż wkładać. Banana sees you. A, dobra, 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 otworzyły się wyjście, a tam jest drugie wyjście. Ej, widzę, jak ktoś robi znowu puzzle. Ktoś zrobi... O, mamy osobę, mamy osobę, mamy osobę. Gonimy ją. Okej. Ej, rozwaliłem ją! Rozwaliłem ją! Ostatnia osoba została. Jak wygramy to jako banan, to jesteśmy totalnymi kozakami, słuchajcie. Dobra, idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy tutaj, idziemy tutaj. Nie ma tutaj tej osoby. Gdzie ta osoba ostatnia jest? Gdzie ta osoba ostatnia jest? Idziemy do tamtego drugiego wyjścia. Come on, boy. Co to? Ej, pokazuje ostatnią osobę! Pokazuje mi ostatnią osobę! Mamy ją! Jest! Game over! Wygraliśmy jako banana! Banana win! Ej, to jest chyba bardzo, bardzo trudne, żeby wygrać jako banana. Nice! Więc w takim razie, drodzy widzowie, mam nadzieję, że wam się podobała ta rozgrywka. Było naprawdę fenomenalnie, było mega fajnie. Subskrybujcie kanał i patrzcie, jesteśmy tutaj w topkach. Patrzcie, ale, ale jazda. Dzięki za oglądanie, wbijajcie wojanshop.pl, najlepszy sklep, normalnie mordeczko. Pierwsza linia w opisie, polecam. I trzymajcie się, nara, boo!